Czekaj. Nie, na samym... Chodź, chodź. Czyli to, jak dwa razy klepnę w asfalt.
Co się stało? No i nagle coś takiego nam się ukazało.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Bęc, bęc.
Cześć krówki.
I teraz jest rysa.
No właśnie. Także nie jest łatwo.
No to jak tędy nie pójdziemy.
No musiało nieźle tutaj nalać.
I teraz mamy taką możliwość. Pokazuje mi, że do tyłu mamy iść do torów.
Dzień dobry kochani. Witam was ponownie w czwartym dniu. Zgadnijcie, co było w nocy. Całą noc znowu padało. Nad ranem dopiero się uspokoiło, także zaczynają ptaszki ćwierkać. O, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Jak minęła noc, Adasiu?
Dzień dobry. Było bardzo przyjemnie, ale jak zwykle, zgodnie z tradycją, co noc, całą noc pada i to strasznie obfity deszcz. Non stop.
No, także mamy pogodę, jak to się mówi, deszczową, ale to akurat najmniej się tym przejmujemy.
Wszystko mokre.
Wszystko mokre, no suszymy, potem znowu pada. Ognisko mamy już rozpalone. Ciepła herbatka, jakieś śniadanko. Słuchajcie, dzisiaj ogólnie zostajemy tutaj na tej bazie aż do jutra. Taki jest plan. Musimy odpocząć, bo stopy mamy już tak opuchnięte i pozdzierane, że muszą odpocząć. Także dzisiaj będziemy tutaj się gościć jeszcze jeden dzień. Na śniadanie, jak zwykle. A dać co na śniadanko? Konserwa.
No, rarytas.
Ale tak.
Rarytas konserwowy. Idę już zaraz.
Dajesz radę stopami?
Słabo, ale daję radę. Gdzie by tu się teraz rozłożyć, co? Tu sobie położę. Siema, sprzątanie włości.
No ja na tą chwilę leżę, odpoczywam. Trzeba się relaksować.
Wczoraj wstałem stania, że pracować mógł ktoś.
No proszę. Super sprawa. Do rozpalania tam metodą. I tak oto mamy zapas wody. Oj. Adaś, ale rozbujałeś ogień. Pięknie, panie.
Ja tylko pociągnę.
Ja tylko pociągnę. Proszę pana.
Zatykamy.
Kochani, tak się pierze bieliznę. Rzeczy potrzebne w worku. Bardzo fajny patent. Jak pralka.
Odwiruj.
<laughs> Także pogoda nam naprawdę nie ułatwia zadania, bo non stop pada. Godzina, dwie słoneczko może przyświeci i dalej leje. No ale nic, nie przejmujemy się tym. Dobra, wyciągamy mydło. Pięknie się mydli.
Taki widoczek z namiotu. Udało mi się zdążyć zrobić pranie. Ale czy to wyschnie, no to zobaczymy. Będzie ciężko. Dzisiaj na obiadek kuchnia. Jaka będzie? Polska czy jaka, Adaś? Czy chińska?
Zielona, bushcraftowa.
Bushcraftowa.
Dzisiaj będzie kuskus i mięsko.
Kuskus. Do tego będzie fasolka i mięsko z puszki.
Z wołowinki.
Pięknie. Naprawdę jedliśmy już wcześniej. Polecamy.
Panie, ta wołowinka kosztuje 9,90, panie.
Ohoho, panie.
Smakuje jak za 15.
Oj, panie, panie. A tak po deszczyku wygląda nasz obóz. No i się znowu przejaśnia. Już mieliśmy wszystko. Się śmialiśmy, że jeszcze gradu brakuje. O. Nie wiadomo co robić. Mieliśmy przystąpić do konsumpcji obiadowej. Godzina 15. Nagle się ciemno zrobiło. Teraz nagle jasno. Tam nasz ogień. No nic, czekamy. Doczekaliśmy się w końcu przygotowania naszego posiłku, obiadu, kolacja. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, jest to fasolka z wołowinką.
Winką.
Tak, tutaj Adaś się szykuje. Tutaj mamy specjalną miskę dla psa. <laughs> I do tego zalejemy to kuskuskiem. Adaś pierwszy szef kuchni.
Tak, Masterchef.
Master chef.
Leśnej.
Tam masz jedno otwarte, już jest, wiesz, odsączone.
Master Forest. Tak, Master Forest Chef.
Master for chef.
Dobra. Troszeczkę też jej
Załatwi.
Wyciągnięcie. Jak za harcerskich czasów.
No ale powiem ci, że śniadanie jedliśmy o której? O 8, nie? Do tej pory nic.
Ale tego nie miał.
Także...
Pamiętam 7 burz temu. Za dużo wody, za dużo wody. Woda się gotuje.
Dobra, poczekamy minutkę jeszcze. Teraz tak, Adaś nie wiem jak to nazwać.
Przesypię.
Przysypał?
Musimy korzystać
<laughs> Z każdych naczyń. Puszkę też możesz wykorzystać później.
z każdej. Tak, to sobie zostawimy ją.
Jasne.
Na kilka porcji robimy.
I tak oto wymieszane mięsko z fasolką. Tutaj dojrzewa jeszcze temperaturką.
Jak tam twój kuskus?
No zaraz patrzę właśnie. No pęcznią, na pęcznią ładnie, tylko sprawdzę, jak on tu się zachowuje. Myślę, że okej.
Poczekaj, puszkę. Nie, dobra, a czekaj, dobra, nie, dawaj kuskusa tu. Czekaj, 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 bo będzie mi się pierdzielić z gazem.
Może, że masz dużo wody, bo on jest teraz jest niski wody.
Wiem. Tu. Zobacz, gdzie jest więcej i tak sobie wybierz puszkę.
Nie, jest porówno teraz.
Ale wybierz sobie puszkę z tym.
I tam obojętnie. To rękawiczkę targnij, bo będzie dosyć gorąca. No, to masz puszkę, ja mam puszkę, tak? No.
Co? I teraz mi puszkę wrzucisz, nie?
Dobra.
Czekaj.
O, panie.
Zimna.
No.
No. Taka leciutnia.
Trzeba jeść.
No smacznego, Adasiu.
To co, życzymy sobie smacznego. Sól?
Zaraz spróbujemy. Ja tylko pokażę, jak to będzie, jak to wygląda. Czy będzie widać dobrze?
Może nie wygląda pięknie, ale pysznie smakuje. Dobre.
Kochani, my już po kolacji. Także odpoczywamy. Nogi też <laughs> muszą odpocząć. Jest godzina no, wpół do dziewiętnastej. Także jutro z rana, jak nie będzie padać, chcemy już przejść 20 km. Praktycznie już do miejsca docelowego. Ale to wszystko będzie zależało od pogody. Także zobaczymy, czy będzie padało, czy nie. Także ja już to jestem gotowy do spania. Adaś też już się szykuje. Adasio, ty jak tam?
Całkiem dobrze. Nogi trochę bolą. Najgorsze są jednak prognozy pogody, że cały czas ma padać. A to niedobrze, bo nie będziemy mieli okna pogodowego, który nam pozwoli przejść ostatni etap. Jeżeli się uda, to zrobimy go jutro, jak się nie uda, to zrobimy go na 2 dni. No trudno, pogoda no nie rozpieszcza nas wyjątkowo.